Dzień dobry Państwu, Michał Murgrabia, a w programie Kościół, Naród, Państwo porozmawiamy o Janie Amosie Komeńskim, potopie szwedzkim, sprawie polskiej i zjadliwym protestantyzmie. A już teraz jest ze mną w studiu pan doktor historii Grzegorz Wysok. Dzień dobry, panie doktorze. Opatrzył pan książkę o Janie Amosie Komeńskim, w zasadzie reprint Jędrzeja Giertycha, swoim wstępem, swoim tekstem. Dlaczego ta książka jest ważna?
Bardzo się cieszę, że ta książka została wznowiona, bo pierwodruk dzieła świętej pamięci Jędrzeja Giertycha ukazał się w roku 1964 w Londynie, także praktycznie polska opinia publiczna miała bardzo ograniczony dostęp do tego jakże wybitnego i potrzebnego dzieła omawiającego katastrofę dziejową, jaka przyszła na Polskę w połowie XVII wieku i mogła skończyć się już wówczas rozbiorem i unicestwieniem państwa polskiego, a w dalszej konsekwencji również i narodu polskiego. Jędrzej Giertych zajmował się historią. On żył na emigracji, bo po wojnie nie miał powrotu do kraju, no i zajął się działalnością publicystyczną i pisarską i wziął, można powiedzieć, na warsztat również wydarzenia z wieku XVII. I ta praca powstała jako jego praca doktorska. Co prawda została tam z różnych powodów odrzucona przez Uniwersytet Emigracyjny, no niemniej jednak nawet i recenzenci wówcześni przyznali, że książka posiada wielką wartość. No i teraz dzięki Bogu i dzięki staraniom wydawnictwa Damiana Marszała ukazał się reprint tej książki, którą bardzo gorąco wszystkim polecam. Bardzo dobrze, że Polacy, polska inteligencja będą mogli się z tą pracą teraz już zapoznać i poznać kulisy tamtych wydarzeń.
To jest bardzo ważna książka. Z jakich powodów, panie doktorze? Proszę jakoś przybliżyć to naszym widzom, żeby mogli dowiedzieć się, co mogą w tej książce znaleźć, jakie nazwiska, jakie wydarzenia.
No, opinia publiczna zna potop szwedzki głównie z dzieła Henryka Sienkiewicza i z ekranizacji jego powieści. Natomiast sprawa, co wtedy, ale postrzegamy to jako jakieś już takie wydarzenie z zamierzchłej przeszłości, która może jest interesująca, ciekawa, ale no nie ma większego przełożenia na naszą współczesność, a w gruncie rzeczy tak nie było to wtedy właściwie, można powiedzieć, ważyły się losy Polski i dodam, że zwycięskie powstanie katolickie uratowało wtedy Polskę przed upadkiem. To już o tym na wstępie wspomniałem. A jedną z postaci, która przyczyniła się do sprowadzenia na Polskę tego kataklizmu, był właśnie Jan Amos Komeński, znany szerzej jako pedagog, filozof, reformator religijny, biskup braci czeskich, może czeski działacz narodowy, a mało znany jako zakulisowy polityk, który wspólnie z innymi również zdrajcami wywodzącymi się z polskiej klasy magnackiej, ale także przy pomocy ościennych państw, i tutaj głównie Szwecja, Siedmiogród, Brandenburgia, Chmielnicki, z daleka patronował temu dyktator Anglii, protektor, Lord Protector Oliver Cromwell, przygotowywali zniszczenie państwa polskiego jako państwa katolickiego.
Dlaczego akurat państwo polskie zostało wzięte na celownik?
No tutaj muszę trochę tak się cofnąć nieco w czasie, bo potop szwedzki, najazd szwedzki poprzedziła tocząca się w Europie wojna trzydziestoletnia. Ona się toczyła w latach 1618-1648. Głównym terenem tych zmagań były Niemcy, ale właściwie walczyły wszystkie państwa europejskie. Polska, mimo że formalnie nie wzięła udziału w tej wojnie, też była jakby stroną, bo na innych frontach co prawda te działania się toczyły, bo do uderzenia tam wykorzystano też i Moskwę, i Szwedzi również atakowali nasze Pomorze. Wojna ta toczyła się o to, czyja będzie Europa. Czy będzie katolicka, czy będzie protestancka.
Wojna ta zakończyła się kompromisem, została nierozegrana, można powiedzieć. Ani obóz protestancki nie zdominował, nie zniszczył papiestwa, ani obozowi katolickiemu nie udało się powstrzymać reformacji. A Polska w tych wydarzeniach była oczywiście w obozie katolickim i była ważnym ogniwem w tym obozie i dlatego postanowiono ją zniszczyć, albo przynajmniej w zamierzeniu tych zdrajców polskich magnatów przerobić na kraj protestancki. To jak wiemy, to się nie udało.
Tutaj
To tak mówię, tak bardzo oględnie to zaszkicowałem.
oględnie, tak, zgadza się, ale ja bym chciał dwie tutaj kwestie bardziej pogłębić. Pierwsza to samo hasło, które padło, bracia czescy. Myślę, że nie wszyscy są w stanie zrozumieć, jakby do czegoś to przyporządkować.
Mhm.
Czym są bracia czescy, panie doktorze?
Bracia czescy to była taka wspólnota protestancka, na której czele biskupem był właśnie wspomniany tutaj Jan Amos Komeński. I była to taka dziwna sekta, która w zasadzie nie miała żadnych dogmatów religijnych. O ile wtedy walczono o różne sprawy dogmatyczne, luteranie, kalwiniści, różne denominacje protestanckie, oczywiście katolicy, bronili swojego credo i to było tym sztandarem tego sporu, to bracia czescy głosili taką ogólną tolerancję. Oni w zasadzie mówili, no wszyscy są dobrzy, my nie formujemy żadnego credo, należy propagować tolerancję, dialog. To jest tak naprawdę ważne i można powiedzieć, dlaczego tak było. Dlatego, że oni byli, można powiedzieć, religijnie indyferentni. To już w tej sekcie braci czeskich tkwi jakby zarodek przyszłej doktryny masońskiej. I nie bez kozery Jana Amosa Komeńskiego uważa się za ojca nowoczesnej masonerii. Chociaż, jak wiemy, masoneria oficjalnie powstała w Anglii, została ogłoszona w 1717 roku, to jednak jej korzenie tkwią znacznie głębiej, właśnie w wieku XVII, niektórzy nawet wcześniej to widzą w organizacjach różokrzyżowych i I właśnie Jan Amos Komeński prawdopodobnie, tak wynika z pracy Giertycha, był też działaczem tego tajnego zakonu różokrzyżowego, do którego należało, no nie znamy i chyba już nie poznamy dokładnie geografii tej politycznej i kto tam należał, to raczej po czynach tutaj musimy się niestety posługiwać poniekąd dedukcją, żeby na ten ślad różokrzyżowy natrafić.
Prosiłbym też o poruszenie drugiej kwestii zdrady magnackiej. To jest, myślę, sprawa bardziej znana, ale tam pojawia się taki ciekawy wątek w całym tym wydarzeniu, w całej tej zdradzie, że sytuacja wymknęła się spod kontroli magnaterii. Ona miała początkowo troszeczkę inny charakter, inny cel, a jednak potoczyło się nie po ich myśli. Mógłby pan rozwinąć to?
Tak, tak, oczywiście rozumiem to pytanie. No więc, jak wiemy, najazd szwedzki mógł do jego sukcesów przyczyniła się w znacznej mierze zdrada wielu polskich magnatów, głównie protestanckich. No, przede wszystkim wymieńmy znanych przecież choćby z dzieła Sienkiewicza Janusza i Bogusława Radziwiłłów na Litwie, jak i mniej znanych osób właśnie w Wielkopolsce. Tutaj wymienia się ród Leszczyńskich, który nominalnie był katolicki, bo chociaż wcześniej był protestancki, ale 2 lata przed potopem przyjęli formalnie katolicyzm, ale w gruncie rzeczy sprzyjali protestantom. Było to nieszczere nawrócenie. Jak i cała grupa właśnie szlachty i magnatów protestanckich otworzyła bramy najazdowi szwedzkiemu i stanęła w tym obozie, bo ich celem było przede wszystkim zmiana króla. Jan Kazimierz, chociaż postać no, niezbyt wybitna, tak trochę przez Sienkiewicza dowartościowana, ale to nie będę tego wątku może teraz szeroko rozwijał, no, nie podobała się wielu osobom w Polsce. Chciano go zastąpić kimś innym. Pretendentem właśnie do tego tronu był książę siedmiogrodzki Jerzy Rakoczy, którego oni by chcieli widzieć na tronie polskim. Ewentualnie ktoś z innej linii Wazów, właśnie protestanckich, czyli w tym wypadku król szwedzki. Więc w założeniu tych zdrajców magnatów nie było zniszczenie, w pierwszym kolejności zniszczenie Polski, lecz przerobienie jej na kraj rządzony przez dynastię protestancką, gdzie protestanci byliby klasą uprzywilejowaną, katolicyzm byłby jakoś tam tolerowany jako wyznanie no, takie drugoplanowe, jakiegoś takiego plebsu, a docelowo no, chodziło o to, żeby kraj sprotestantyzować. Podobna właśnie sytuacja była w Siedmiogrodzie, gdzie też dominowali protestanci, właśnie konkretnie Kalwini, a część ludności no, to praktykowała ten katolicyzm i cieszyła się taką umiarkowaną tolerancją, ale wiadomo było, że to nie oni tam rządzą. I tak właśnie ci zdrajcy magnaci wyobrażali sobie Polskę, ale jednak no, sytuacja wymsknęła się im spod kontroli i sprowadzili tutaj najazd obcych wojsk. Powstanie ludności katolickiej spowodowało to, że ci Szwedzi nie byli w stanie całej Polski opanować i musieli szukać, dobrać sobie partnerów do rozbioru. I tak 6 grudnia 1656 roku w Radnot stanął taki traktat postanawiający rozbiór Polski, a nawet wymazanie nazwy Polski w ogóle
Z mapy ówczesnej Europy.
z mapy ówczesnej miała być jakby zlikwidowana nawet nazwa korony Polski. Szwedzi mieli zagarnąć Pomorze, Prusy, część tak zwanych Prus królewskich, Inflanty, Kurlandię, część północnego Mazowsza, Brandenburgia, która była lennikiem Polski, ale zdradziła i można powiedzieć przeszła na stronę Szwedów, miała otrzymać Wielkopolskę. Natomiast część zarezerwowano dla Kozaków Chmielnickiego, to Ukraina, a resztę tego, co pozostało, to miał właśnie wziąć ten książę siedmiogrodzki Rakoczy, który też najechał i spustoszył później ziemię polskie. I Komeński właśnie w tym porozumieniu odgrywał, jak wiemy, rolę takiego pośrednika, łącznika pomiędzy tymi monarchami i spiskowcami. No jak wiemy, dzięki postawie Polaków, powstaniu narodu katolickiego, który pod wodzą Stefana Czarnieckiego i innych dowódców oparł się temu najazdowi, no i udaremnił wtedy tą próbę, która była bliska, no niestety, sukcesu.
To jest bardzo ciekawe, co pan mówi. Prosiłbym mimo wszystko jednak, żeby pokusił się pan o taką chociażby szczątkową ocenę panowania Jana Kazimierza. Przecież kojarzą nam się śluby jasnogórskie, tak, które przyniosły jednak wielkie owoce. Nawet są wiązane z wyjściem Szwedów z Polski.
No, Jan Kazimierz, wbrew temu, co wielu z Polaków sądzi, nie był wybitnym władcą. On, można powiedzieć, miał wielu oponentów już wcześniej i w czasie potopu no, stał się takim jakby osobą, wokół której obrony jego praw do tronu zwoływali się Polacy. Ale jak wiemy, no on nie Polskę traktował właściwie jako towar wymienny, gotów był do abdykacji. Jak wiemy, później abdykował. No i szlachta podejrzewała go o to, że dąży do zapewnienia absolutum dominium i nie lubiła go. A śluby jasnogórskie, no to on złożył, ale właściwie dlatego, że musiał się oprzeć na tym obozie katolickim, który przygotował te śluby. I tutaj jest warto przypomnieć taką postać mało znaną, Andrzeja Olszowskiego. Wówczas jeszcze nie był biskupem, później stał się biskupem chełmińskim, podkanclerzem i według Giertycha no, on był takim mózgiem tego obozu katolickiego, że on te śluby jakby napisał, podsunął Janowi Kazimierzowi, a on tylko ich dokonał w katedrze lwowskiej, ale jak wiemy, nie wypełnił ich, bo tam jednym z elementów tych ślubów, oprócz uznania Matki Bożej za królową Polski, było ulżenie ludowi, zwolnienie go od ucisku. Tego nie zrealizował, nawet nie zrealizował w pełni tych ślubów ustanowienia tego święta, bo to nastąpiło już później, właściwie w latach 30. chyba dopiero papież ustanowił święto Matki Bożej Królowej Polski. Także nawet w tej części religijnej Jan Kazimierz tego nie dotrzymał.
Myślę, że ciekawym wątkiem jeszcze, który możemy z tej książki wydobyć, jest postawa Sobieskiego i społeczeństwa w pierwszym okresie potopu. Nie wszyscy wiedzą, że Sobieski przeszedł na stronę wroga.
I jest postacią całkowicie gloryfikowaną. Oczywiście to nie rzuca jakby cienia na jego dalsze, późniejsze działanie, tak, jako katolickiego króla, ale ten jednak początek warto znać.
Znaczy w ogóle na stronę Szwedów przeszły całe wojsko kwarciane. Hetmani, poszczególnie władze wojewódzkie poddawały się jedne po drugim Szwedom. I ta ich, no po prostu wtedy wyobrażano sobie, że Szwedzi będą tylko, że tu chodzi tylko o zmianę dynastii. Zresztą sytuacja Polski była o tyle wtedy beznadziejna, że jednocześnie trwała wojna z Moskwą i większość terytoriów wschodnich, aż po Wilno. Wilno było też okupowane wtedy przez Moskali. Oni znaleźli się w sytuacji jakby bez wyjścia. Oni wiązali pewne nadzieje właśnie ze Szwedami, że Szwedzi pomogą tutaj w walce na Ukrainie z kozakami i z napierającą Moskwą. Więc ja bym wiązał tą ich postawę z takim ogólnym nastawieniem na początku tego najazdu, kiedy te władze polityczne przechodziły na stronę Szwedów. I Sobieski no, był jednym z nich, ale no mówię, bardzo szybko nastąpiło otrzeźwienie, bo po sukcesie, jakim była obrona Jasnej Góry, następnie rozszerzeniem się tego powstania, wszystkie te wojska jedne po drugim zaczęły wracać jakby do wierności Janowi Kazimierzowi i walczyć ze Szwedami. I Sobieski też to uczynił.
Tak. Ja tutaj chciałbym jeszcze wrócić pod koniec naszej rozmowy do głównej postaci. Jakie stanowisko zajął Komeński wraz z jego patronem Leszczyńskim w okresie początkowym i w okresie późniejszym, kiedy to szala w trakcie bitew zaczęła przechylać się na stronę tego katolickiego powstania, katolickiego ruchu oporu.
Nie, no, Komeński konsekwentnie działał na rzecz zniszczenia Polski i tutaj jego postawa nigdy nie uległa zmianie. On w momencie, kiedy Polacy zaczęli odnosić zwycięstwa, uciekł po prostu. On w ogóle mieszkał w Lesznie pod opieką tych magnatów leszczyńskich. Miasto zostało zdobyte przez wojska Stefana Czarnieckiego. Spalono też przy okazji jego księgozbiór, jego dzieła, nad czym bardzo ubolewał, bo tam między innymi słownik języka czeskiego, nad którym pracował, został zniszczony. No i on później znalazł się na emigracji, no i bardzo się wtedy zaangażował właśnie w tą działalność poprzedzającą powstanie masonerii. Przebywał na emigracji w Holandii, i w Anglii i tam działał już mówię, w tym ruchu takim filozoficznym, przygotowującym powstanie masonerii. A do Polski już nie miał po co wracać, zresztą no, jego zwolennicy też musieli się udać na emigrację, no bo byli jako zdrajcy napiętnowani. Chociaż trzeba powiedzieć, że w większości tych zdrajców uszło jednak na sucho to zachowanie w czasie potopu, bo właściwie ukarano tylko Arian, czyli taką najbardziej skrajną denominację protestancką, która kwestionowała istnienie Trójcy Świętej. No i ich z kraju faktycznie wygnano, bo oni byli najbardziej jakby, no nie mieli protektorów na zewnątrz, natomiast w większości innych magnatów darowano i oni im włos z głowy nie spadł, albo niewielkie tylko dolegliwości jakieś chwilowe na nich spadły, a no niestety Polacy są miękcy i nie ukarali wtedy zdrajców.
Do tej kwestii wrócimy już na sam koniec. Teraz jeszcze chciałbym się zapytać odnośnie kłamstw Szwedów na początku potopu, kiedy to obiecywali zachowanie religii katolickiej w państwie, obiecywali ogromne wolności, tolerowanie religii katolickiej, a jednak bardzo szybko przystąpili do rabunku dóbr kościelnych, do prześladowania ludności.
Można powiedzieć natychmiast.
Mógłby pan to rozwinąć?
No to nastąpiło natychmiast właściwie po wkroczeniu Szwedów. Oni zaczęli grabić zarówno majątki kościelne, jak i prywatne, co wzburzyło ogół zarówno szlachty, jak i ludu, którego świadomość narodowa właściwie opierała się na przywiązaniu do kościoła i on też tutaj po raz pierwszy, można powiedzieć, chwycił za broń i to było powstanie katolickie. Tak to należy postrzegać, tak to należy nazywać. To było pierwsze udane powstanie narodowe polskie, katolickie przeciwko protestanckim najeźdźcom.
No, zresztą bardzo okrutnym, bo z fragmentów książki, którą też miałem okazję czytać, wynikało tam wiele, wiele różnych sytuacji jest opisanych, kiedy to ich okrucieństwo dorównywało okrucieństwu OUN-UPA.
Bardzo okrutnym. No tak, to, bo my postrzegamy protestantów jako takich, my jesteśmy tak przyzwyczajeni na skutek tego dialogu ekumenicznego, że jako takich tolerancyjnych, otwartych na dialog, z którymi należało się, ale ówcześni protestanci to bardziej przypominali, jakby to może żeby sobie to tak dobrze uzmysłowić, ludzi o mentalności pastora Chojeckiego, czyli takich pałających naprawdę chęcią zniszczenia wszystkiego, co katolickie, uważających katolicyzm za najgorszą formę pogaństwa. To była naprawdę żarliwa nienawiść tych ludzi. I stąd wynikała też to niszczenie, chęć niszczenia, ale też i ze względów materialnych. Chodziło o to, żeby zdobyć bogactwo. To Szwecja nie była krajem bogatym. Żołnierze wówcześni potrzebowali gotówki, król szwedzki potrzebował gotówki, żeby tę armię utrzymać i stąd ten ogromny rabunek. No, to zniszczenia doby potopu no, można tylko porównać z zniszczeniami z okresu II wojny światowej, a prawdopodobnie, jeżeli to liczyć procentowo, były wyższe. Tylko że pamiętajmy, to nie tylko Szwedzi niszczyli. Bardzo dużo zniszczyli Siedmiogrodzianie, właśnie, to też zresztą protestanci, no i Moskwa. Moskwa później, nie chcąc jakby dopuścić do nadmiernego wzmocnienia się Szwecji, wstrzymała działania wojenne przeciwko Polsce i tam już się dalej nie posuwała. Można powiedzieć, że został zawarty rozejm. Zresztą formalnie on później został nawet podpisany na kilka lat, czyli dali Polakom jednak szansę, żeby ten najazd Zachodu odeprzeć. No, później ta wojna została wznowiona naturalnie, no ale zniszczenia były potworne.
Rozumiem. Panie doktorze, czas naszego programu niestety dobiega końca. Wiele jeszcze wątków moglibyśmy tutaj poruszyć, ale chciałbym, żebyśmy poprzestali na konkretnych wnioskach. Co na podstawie tej historii młodzi Polacy, starsi Polacy, wszyscy my powinniśmy wiedzieć.
No przede wszystkim powinniśmy poznawać naszą historię i to najlepiej nie z filmów, nie z jakichś opracowań takich popularnych, tylko sięgać naprawdę do dzieł wybitnych, a ta praca Giertycha, myśmy jej nie zdołali tutaj przecież opowiedzieć, ani nawet dokładnie zrecenzować. Właśnie te wszystkie kulisy, to co żeśmy tutaj tylko zasygnalizowali, porusza. I ja bardzo tą książkę polecam. Ona jest do nabycia między innymi w księgarniach Tedeum.
Nakład jeszcze chyba nie jest wyczerpany, a jeżeli jest, no to wiem, że jest chyba dodruk przygotowywany. A czego powinniśmy się tak praktycznie z tego jeszcze, jaka nauka, tak jakby w jednym zdaniu, no nie możemy pobłażać zdrajcom, bo w Polsce zdrada bardzo często popłacała i niestety dalej popłaca. I myślę, że jakbym miał to jednym zdaniem jakoś zrekapitulować, to chyba ten wniosek tutaj podsuwam.
I tymi słowami zakończymy dzisiejszy program. Dziękuję Państwu, że byli Państwo z nami do końca, a moim i Państwa gościem był pan doktor Grzegorz Wysok. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.